Witam wszystkich serdecznie na moim kanale. Dzisiaj zapraszam na czytanie pod tytułem czy on, ona będzie chciał się ze mną pogodzić. Jest to czytanie dla osób, które są w jakimś konflikcie ze swoim partnerem lub też z osobą, którą darzą uczuciem. Nie ma tutaj w tej chwili jakiegoś porozumienia i chcecie się dowiedzieć, czy ta osoba będzie chciała z Wami pogodzić się, będzie chciała z Wami odnowić tą relację. I zaczynamy. Czy on, ona będzie chciał się ze mną pogodzić? Czy on, ona będzie chciał się ze mną pogodzić? I zobaczmy, co nam karty powiedzą. Czy on, ona będzie się chciał ze mną pogodzić? No i cóż tu mamy? <clears throat> Na pewno było tu bardzo duże zranienie. W tej chwili ta osoba czuje się bardzo przybita całą sytuacją. Widać, że bardzo mocno na tą osobę wpłynęło to, co się stało. Nie jest szczęśliwa z takiego obrotu sprawy. Widać, że jest przytłoczona sytuacją całą, która miała miejsce z wami. Karty pokazują, że jest tu no, sporo, sporo cierpienia w tej osobie, że jest wiele bólu, ale jest to takie już powiedzmy ostatni, jak to się mówi, sygnał. Być może ta osoba będzie powoli z tego stanu wychodziła, bo to jest dziesiątka mieczy, a więc już bardziej nie można być zranionym. To jest taki smutek. To jest też takie Na poziomie umysłu duże rozmyślanie, skłonność też do przesady, poczucie takiej porażki, dużego niepowodzenia. Jeśli chodzi o uczucia, to ta osoba ma taki w sobie duży lęk i poczucie, że zostały mu wbite dosłownie te miecze w plecy. Mówi o tym, że nastąpił gwałtowny koniec jakiegoś związku, że coś się nagle skończyło. Dla tej osoby cała wspólna przeszłość jak gdyby przestała istnieć tak nagle, niespodziewanie, że nastąpiło jakieś odejście partnera. Może być też poczucie takiej, że nastąpił koniec wspólnych jakichś planów i tak jakby znikły już złudzenia co do dalszego związku. Natomiast ja myślę, że ta osoba wychodzi powoli z takiego poczucia zakończenia, poczucia takiego, że już nic tutaj nie może się wydarzyć, gdyż mamy tu kartę Pazia Pentakli. Paź Pentakli mówi o tym, że możemy się spodziewać jakichś wiadomości od tej osoby. Ja myślę, że jak tylko ta osoba pogodzi się z tym, co się stało, przerobi w sobie na poziomie umysłu, to przerobi te wszystkie złe myśli, które w tej chwili się w nim kotłują, to będzie chciał przyjść do Was z jakąś wiadomością, ponieważ Paź Pentakli mówi, że jest to taka chęć do zaczęcia czegoś nowego, takiego rozpoczęcia nowego etapu. Mówi o tym, że człowiek jak gdyby podejmuje wyzwanie, przerobił sobie już te rzeczy, które mu wcześniej nie służyły i z nowym jakby nastawieniem, entuzjazmem chce rozpoczynać coś od nowa. Chce się uczyć od nowa, chce zacząć już z większą ostrożnością podchodzić do pewnych rzeczy. Jest bardziej samokrytyczny, bardziej uparty i Podchodzi bardziej też racjonalnie do pewnych spraw. Taka osoba będzie kierowała się teraz bardziej rozumem. Mówi o tym, że nie będzie chciał tak jakby na hura wchodzić z powrotem w ten związek, ale będzie próbował w pierwszej kolejności rozwijać w tej relacji takie uczucia przyjacielskie, koleżeńskie, a dopiero po pewnym czasie będzie myślał, żeby zmienić to w coś więcej. Karta jak najbardziej mówi o tym, że karty jak najbardziej mówią o tym, że ta osoba będzie chciała wykonać jakiś ruch w waszym kierunku, tylko tak jak mówię, musi wyjść z tych czarnych myśli. Ale to już jest koniec jakby tego złego nastawienia, złego myślenia. Także ja widzę, że na tym etapie teraz, to co teraz w teraźniejszości będzie się działo, to będzie już właśnie powolne wychodzenie w waszym kierunku. Tylko tak jak mówię, to będą stopniowe kroki. To nie będzie takie od razu wow, tylko powolne dochodzenie, powolne wracanie, zaczynanie wszystkiego od nowa, na innych już fundamentach. Karta arcykapłana na wyniku mówi mi, że to jest taki, to tak jakby w tej osobie nastąpiło takie objawienie, jakby sobie przemyślała pewne sprawy, tak jakby podświadomość doszła tutaj do głosu i ta podświadomość połączyła się ze świadomością i stworzyła jakby jedność. I w tym momencie wszystkie sprawy się wyjaśniły. Ten człowiek jakby dostał takiego wewnętrznego przekonania do słuszności swojej decyzji. Dojrzał do tego, żeby wejść na inną ścieżkę i rozpocząć jeszcze raz z wami tą relację, ale już na innych zasadach. Karta ta mówi, że <clears throat> jak najbardziej jest możliwość udanego związku, że będzie to związek trochę inny niż do tej pory, <clears throat> bardziej na poziomie duchowym.
Mówi też, że będzie się ten związek opierał na zasadach, na wierności, na zasadach moralnych. Mówi o tym, że partnerzy będą o sobie wzajemnie myśleć i będą o siebie wzajemnie dbać. Zobaczmy, jaka jest jeszcze karta od aniołów, przesłanie anielskie dla Was. <clears throat> Mamy tu karty anielskie. Zobaczmy, jaka jest dla Was rada w związku z tą sytuacją, jaka tu ma miejsce. Zobaczmy, jaka jest karta rada od aniołów dla Was. <clears throat> Karta rada to mądra decyzja. To jest karta od anioła stróża, która mówi o tym, że należy <clears throat> podejść należy podjąć, że ta decyzja, która zostanie podjęta, będzie wyważoną i mądrą decyzją. Mówi o tym, że jest to wiadomość od aniołów, byś zaufał swojej wewnętrznej mądrości. Mówi o tym, że czasem martwimy się, że nie jesteśmy w stanie podjąć jakiejś dobrej decyzji, ponieważ wcześniej nasze wybory były nietrafione, były niemądre, ale należy podejść do tego, że to coś nas jednak w życiu nauczyło i że nie każda decyzja jest zła, że można podejmować też dobre decyzje i że będziesz wiedział, jaką ścieżką należy iść i trzeba się tylko kierować uczuciami w życiu, liczyć się z tym, co czujemy i jakie są nasze przekonania, oddać się prawdzie, obrać sobie jakiś kurs i nie schodzić z tego kursu, z tej drogi, nawet jeżeli jest ona trudna.
I anioły proszą Cię, zwłaszcza Twój anioł stróż prosi Cię, abyś ufał wsparciu i ochronie wszechobecnej miłości. Jeżeli przeprowadzasz jakieś ważne zmiany w swoim życiu, to na pewno pomoże Ci zwracanie się o pomoc do sił wyższych, kontaktowanie się z niebiosami, afirmowanie pozytywnego myślenia. I to tyle, jeśli chodzi o przekaz od aniołów. Dziękuję Wam za to czytanie i zapraszam do pozostawiania komentarzy, do subskrypcji, do lajkowania i do opinii na temat tego, czy to czytanie z Wami rezonowało. Dziękuję bardzo.